Cześć, witam Was bardzo serdecznie, drodzy widzowie, Dawid z tej strony. Witam w kolejnych LEGO Faktach, LEGO Newsach. Jak możecie zobaczyć, nadchodzący materiał to będzie podsumowanie roku 2016 z magazynami LEGO Ninjago. Już mam scenariusz, już kręcę tutaj zdjęcia i dzisiaj na pewno ten materiał się pojawi. Magazyny posegregowane, trochę tego było, jak widzicie. 10 minifigurek, jakieś tam dwa pojazdy, wydanie specjalne tam widoczne. Nie powiem Wam dokładnie, o której to zrobię, ponieważ robię jeszcze kilka innych rzeczy, jak to zwykle bywa jednocześnie. Więc dzisiaj na pewno. Późnym wieczorem, może wcześniej, tak więc czekajcie i na pewno coś się pojawi już niedługo. I co do innych kwestii technicznych, które chciałem Wam powiedzieć, rzadziej będą materiały się pojawiać, no ze względu na mniejszą ilość czasu, jaką dysponuję, i będę się skupiał głównie na zestawach ze świata Gwiezdnych Wojen. Magazyny oczywiście bez zmian będą recenzowane. Może też troszkę później, na przykład 1, 2, 3 dni po premierze, ale z tego nie zrezygnuję na pewno, ponieważ figurki są na przykład tutaj Ninjago bardzo fajne. Jak sobie tak przejrzałem ten rok, naprawdę mi się podobają. Warto zrobić chyba osobną jakąś gablotkę, jakieś schodki, na których można eksponować takie figurki, ponieważ naprawdę są fajne, jak tak spoglądamy na nie całościowo. Co dalej? Pozdrowienia. W takim materiale jak ten właśnie będę Was pozdrawiał, drodzy widzowie, ponieważ gdzieś tam przed materiałami typu właśnie recenzje, podsumowania, no to to trochę nie pasuje i by zajmowało już znacznie większą część materiału, a to jest troszkę bez sensu, prawda? Dlatego dzisiaj pozdrawiam, jest to kanał dawny, dawny Mati i jego Lego, teraz to się nazywa RM22, jeśli źle czytam Twoją nazwę, popraw mnie w komentarzu. Pozdrowienia dla widza, który śledzi moją działalność od około 50 subskrypcji, tak więc dzięki wielkie. Pozdrowienia także dla Lego Wideo, który też prosi właśnie o takie pozdrowienia. I życzenia jeszcze tutaj wszystkiego dobrego dla fana Lego, dla fana Nexo Knights, taka jest to nazwa. Tak więc, no i oczywiście wszystkich Was razem i z osobna pozdrawiam. Dzięki za to, że śledzicie moją aktywność i jesteście wyrozumiali, ponieważ, no wiadomo, chciałbym nagrywać to wszystko częściej, ale no ten czas gdzieś tam jednak ucieka tak, że staram się robić mniej teraz, ale jakieś tam bogatsze materiały. Tak więc to chyba wszystko, co chciałem Wam powiedzieć dzisiaj. Jeszcze raz dzięki, pozdrawiam, czekajcie, ja się biorę do roboty, już czytam lektorat i zaczynam montować materiał, który wrzucę już dla Was dzisiaj wieczorem. Dzięki, cześć!